Myślisz, że się uda, Velmo?
Pewnie!
Tutaj, ohydna pokrako! Pere, pere, kuku, nigdy nas nie złapiesz!
Jeśli to zadziała, ten potwór czmychnie stąd jak zmyty.
Odkręcaj!
Teraz, Scooby! Jesteś ostatnią kroplą w naszej czarze goryczy, Scooby. Cicho, nie możemy obudzić mojej mamy i siostrzyczki.
O, lubię chipsy. Wybaczcie.
Jak to dobrze, Scooby, że twoja klapka jest potworoszczelna.
Tak.
Świetna robota, Norville.
Dzięki, tato.
Macie u mnie dużą porcję lodów, dzieciaki. Zgoda?
Bardzo nam miło, panie Williams, ale kto jest potworem?
Już wiem, to ten dozorca. On ukradł worki złotych monet.
Przecież to pan Williams jest dozorcą, Fred.
Masz rację. A więc to chyba... Ryży Śledziuch! Tak, to on! Nie mył się przez miesiąc, żeby wyglądać jak potwór szlamowy.
Nie, to nie jest pan Williams ani Ryży Śledziuch, tylko pan prezes banku, czyli Dollarson.
Jak się tego domyśliłaś?
Miał pan ubłocone ubranie. Po tym, jak potwór korzystał z telefonu. Widocznie przebierał się pan w wielkim pośpiechu.
A oprócz dozorcy Williamsa jedynie prezes Dollarson miał klucz do banku.
No tak, ale czemu straszył w budzie Scoobiego?
Bo chciał się go pozbyć i spokojnie ukryć tam worki ze skradzioną forsą.
Przepraszam, że tak się wtedy zakradłem. Śledziłem tego rzekomego potwora.
Tak, nigdy byś mnie nie nakrył, gdyby nie ta banda wścibskich dzieciaków.
No jasne, oraz szczeniak zwany...
Scooby-Dooby-Doo!